Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Marka, czytany z Biblii Tysiąclecia, Uzdrowienie paralityka. Gdy po pewnym czasie wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a on głosił im naukę. I przyszli do niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przenieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam wielu uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: Czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jedynego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą i rzekł do nich: Czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje nosze i chodź? Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swego domu. On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Jezus tutaj dokonuje tego cudu. No, raz na świadectwo dla tych, którzy później będą go oskarżać, którzy wzięli sobie go na celownik i tutaj weszli w pierwszy tak naprawdę spór z Jezusem. No ale to ich serc nie odmieniło. Natomiast co jest tutaj ciekawe w tym fragmencie, raz, determinacja tych ludzi, prawda? Jezusa ujęło to, że oni tak bardzo wierzyli, że zrobili wszystko, żeby dostać się do Jezusa. Wierzyli w to, że tylko jeżeli się uda przetransportować tamtego człowieka, to on będzie zdrowy. I bardzo często Jezus podkreślał tę rolę wiary, tego, że oni przychodzili ludzie, którzy już wiedzieli, mieli przekonanie, że jeżeli tylko Jezus dotknie ich, spojrzy na nich, powie, bądź zdrowy, to oni będą zdrowi. Oni bardzo mocno w to wierzyli i to było konieczne w pewnym sensie do tego, żeby konieczne, no Jezus kładł na to duży, duży nacisk, tak, przywiązywał do tego dużą wagę. Nie wiem, czy było to konieczne, no bo na przykład przy wskrzeszeniu Łazarza, no to tutaj nie mogło być mowy o tym, żeby Łazarz wierzył w to, że może być wskrzeszony. Natomiast no jednak Jezus przywiązuje do tego dużą wagę i często zwraca na to na to uwagę, że ta wiara jest istotna. Natomiast co tak naprawdę w tym fragmencie jest takiego chyba najbardziej interesującego, jeżeli jak dla mnie, tak? Tutaj mamy Jezus mówi o tym, że odpuszczone ci są twoje grzechy, tak? Odpuszczone ci są twoje grzechy i po tym odpuszczeniu grzechów jakby, no, ten paralityk, ja to tak przynajmniej rozumiem, że on by wstał i rzeczywiście chodził, tak? Że to jest jakby moment, kiedy on zostałby uwolniony z tego paraliżu. Natomiast jakby tutaj zrodziła się wątpliwość w sercach, tak? Tych uczonych, tych starszych ludu. I jakby chyba no, na potrzeby jakby udowodnienia im tego, że Syn Człowieczy rzeczywiście ma tę możliwość, powiedział, żeby wstał, właśnie wziął swoje łoże i poszedł, tak? I dopiero po tych słowach ten paralityk to zrobił. Natomiast wydaje mi się, że właśnie sam ten akt odpuszczenia grzechu w tym przypadku byłby równoznaczny z tym uzdrowieniem, co jakby wskazuje na pewną wagę też grzechu i jego rolę w naszym życiu, tak? Odpuszczenie grzechów może, ja to tak przynajmniej rozumiem, uwolnić człowieka, tak? Uwolnić człowieka również fizycznie, nie tylko duchowo. Duchowo oczywiście przede wszystkim i duchowo też, ale tutaj ja interpretuję to w ten sposób, że ten grzech był też przyczyną tej fizycznej niewoli. I Jezus, mówiąc, że odpuszczone są twoje grzechy, uwalnia zarówno duchowo, jak i fizycznie, więc to jest jedno, to jest w pewnym sensie, może nie jedno, ale to jest sprzężone, to jest połączone, zarówno duch, jak i ciało mogą cierpieć z powodu grzechu. I może odpuszczenie tego grzechu uwolnić i jedno, i drugie. To jest ciekawe w tym fragmencie właśnie. A tymczasem niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.